Anglia, Moskwa, Polska, Turcja. Dawno temu cztery narody żyły ze sobą w pokoju. Jednak kiedy Polska zaatakowała, wszystko się zmieniło. Tylko KingKarol mógł władać nad czterema narodami i przywrócić światu równowagę. Jednak kiedy KingKarol był najbardziej potrzebny, KingKarol stał pod trapezuntem. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszej wspaniałej Polski, z tej strony Moskau. No i przechodzimy do rozgrywki. Ostatnio zakończyliśmy kilka wojen, wszedł na tron nowy król i zaczęliśmy integrację Gdańska do naszej korony. A w dzisiejszym odcinku planuję zrobić kilka rzeczy. Oczywiście, że wojny, a oprócz wojen planuję rozbudowę i integrację Gdańska i wymuszenie czegoś na tutaj Danii. Mam zamiar wymusić na nich Gutland. Turcy nie mają sojuszników. Opie. Nasi pójdą od Kaukazu i na... Tu jest Trapezunt. W tej wojnie będę chciał zająć Trapezunt oraz tutaj State Silistrii i oddać Bizancjum ich ziemię rdzenne w Grecji. Oraz wyjaśnić kwestię zakonu krzyżackiego i tak dalej. No, tracimy niestety hajsik. What should we do? We should... Tańsze wojsko. Jak najbardziej. Powinienem brać technologię, ale wolę mieć jakieś pieniądze. Oni walczą, ta? Nadal walczą. Osman jest w odwrocie i to totalnym. Jeszcze w międzyczasie chciałbym spróbować jakoś pozbyć się tych centrów reformacji religijnej. Czy Gosrar ma z kimś ciekawym sojusz, z kim kogo bym mógł realnie zaatakować? Nie, z nikim. Ja casus bellów na nich nie mam. Musimy być już gotowi do wojny. W tym celu powołamy jeszcze jednego generała. Możemy powołać jeszcze jednego generała. On się później zajmie jednym frontem. Na wojnę z Turkiem musimy powołać do wojska tu, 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 tu.
Pójdzie na trapezunt. Dobra, tym razem jest dobrym generałem. KingKarol? To nawet nie jest on. Jakbym Krym zaatakować mógł? Mogę zaatakować, bo nikt mu nie odpowie na wyzwanie do wojny. Szybciej, szybciej, trzeba zaatakować Osmana, bić Turków. Mamy dużą przewagę liczebną w porównaniu do Turków. I możemy wypowiedzieć wojnę o Trapezunt? <laughs> Dobrze, a więc za długo już Karologród był gnębiony. Wojna! Dobra, lecimy zająć tutaj ziemię przygraniczne Turcji. Tu Litwa. Widzę, że Mamelucy są już na Gallipoli. Więc wojna dla Turków nie idzie najlepiej. W razie czego robimy szybkie run away. W międzyczasie mam nadzieję, że w Bizancjum umrze ten i wsiądzie na tron ten młodszy król. Uff, dobrze. O nie, skończyli wojnę. Szybko, ustaw się na Garibolu. Mamy znaczącą przewagę liczebną, ale oni mają przewagę jakości. Co to się dzieje? Nie chcę! Nie chcę takiego słabego dziedzica tronu. Bierzemy. Fajna rzecz. Zdobyliśmy stolicę Turków. Nie, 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 nie. W sumie daj tą armię tu. I oni zdobyli jakiś fort. A, to my zdobyliśmy Gallipoli. Więcej armii na Kaukaz poproszę. Fuck. Chociaż... Nie wiem, technologicznie. Jaką oni mają przewagę? Dwie technologie do przodu, nie damy rady. Musimy się rozstawić na pozycjach defensywnych. Musimy się przygotować do obrony. Gdańsk. Chociaż idą nasi... Idą posiłki. Niestety widzę, że się zapożyczyliśmy. Oni się nawracają. Możemy ich rozbić też na fortach w górach. Oni dostaną minusy. No i pięknie. Rozwaliliśmy im 1000 żołnierza. Jak będziemy pod Trapezuntem, to wyślemy tam KingKarora. Co tu są? Bagna.
Kurde. O, Litwini przeszli na drugą stronę Bosporu. A! Czy, kurde, nie wrzucimy już King Karora? Albo wrzucimy. Wrzucimy. Wrzucimy King Karora na trapezunt. Będzie KingKarol zdobywał trapezunt. Fuck. Turcy idą. Raczej ich zmiażdżymy przewagą liczebną. Fuck! O shit. Wycofaj się. Fall back, fall back. Co my mamy? 45. Uff. Więcej papal influence'a bym poprosił. Chcę zostać papieżem. Bierzemy kolejną ideę. Bo nam na razie punkty dyplomatyczne nie są potrzebne. Kurde, głupi Litwini. Poszli oblegać te forty, pociula. Wracasz? Wracasz szybko tam. I ostrzeliwujemy trapezunt. Karologród musi zostać zdobyty. Nie skończymy tej wojny, dopóki nie odbijemy Karologrodu z rąk innowierców. Karologród sobie chyba wezmę dla siebie. No wiecie, w celach... No, Karologród padł i super. Uuu, a co to za osamotnione armie Turków? Bijemy się w tą mniejszą armię pod Erzurum. Ona powinna dostać stack wipe'a, czyli zostać w pełni zniszczona. Umarł jakiś doradca nasz. Weźmiemy, no w sumie dawaj tego pana. Tak, została w pełni zniszczona. Idziemy kolejną armię Turków bić. King Karol, młot na Turków. O, szajse, skąd oni nagle dostali takie morale? Jedyszkul? Możemy sobie albo wziąć Jedyszkul, albo hajsy. Trochę hajsów sobie weźmiemy, żeby naprawić naszą ekonomię. Jest. Udało się. Zajęliśmy nasze święte miasto. Nasze kolorowe miasto. Karo. Na cześć zdobywcy mamy Karologród.
Teraz wszystko to musimy wcielić do naszego państwa. No i zniszczyliśmy Turków w zasadzie. Zniszczyliśmy już Turków. Teraz tak. Uhuhu. Ile brakuje? Minus 2. Minus 2. Musiałbym dorekrutować kogo. Co jest z tymi kozakami? Więcej piechoty. Z dwie piechoty dorekrutujemy. Ja chcę Gotlandii, bo tam się nie Kurde! Ech. Bizancjum chce od nas sojusz. Ja nie chcę z nimi sojuszu. Chyba że ich Turek zaatakuje. To wtedy może bym chciał. Dawać Gotlandię, kurde. Dlaczego im to rośnie z tą Gotlandią? Wystawimy szybko jakąś chwileczkę. Już jestem z powrotem. Miałem małą sprawkę do załatwienia. W międzyczasie wystawiłem kompanię najemniczą. I teraz Duńczycy powinni być bardziej skorzy do rokowań w sprawie oddania Gotlandii. I jak to się Relative Strength of... Musimy jeszcze chyba sobie jakieś żołnierzy wrzucić. Musimy się zapożyczyć niestety. Ej, ale czemu aż tyle bóle pieniążków? Rozumiem armię w ponad force limit, ale... Dobra, my skasujemy tych najmusków później. Panie Gotland... Jest! Gotlandia, Polska wyspa. Uch! Udało się pokojowo zająć Gotlandię. I teraz rozwiązujemy te oddziały najemników. Tą piechotę sobie zostawimy, bo piechotka jest nawet tania. Podeślemy tutaj trochę wojska. Te wojsko przeniesiemy na front tutaj. Zrobimy większą armię tu. Trochę duże. Uuu. Uuu. Shalom, Brandenburgio. Widzę, że nie masz dziedzica. Hi, hi, hi. Takie fajne by było. Hanut will no longer be seat. No trudno. Pan Michał. Pan Michał 243. Panie Michale. Czy pan Michał... Pan Michał jest średni.
2, 4, 3, średni pan Michał jest. A, dobra, jakieś dziwne państwa. Te państwa mnie nie interesują. As long as they have nothing to stress about. Tak długo mnie nie interesują, jak nie mają nic sobą do zaoferowania. Albo nie graniczą ze mną. To jest lepsze określenie. Uuu. Widzę, że Turcy mają problemy psychiczne. No, Turcy mają problemy psychiczne i to duże. Bizancjum jest naszą strefą wpływów. Nie pozwolimy, żeby jakiś głupi Turek pluł tam w twarz, czy dzieci nam Germanił. Oj dada, oj dada. No ale mamy przynajmniej, mamy wielkie już zwycięstwo w tym odcinku, czyli zniszczenie Turków. Nasza ekonomia za niedługo powinna zacząć stawać na nogi. Powinna, nie gwarantuję tego. Korupcji mamy. Korupcję mamy dlatego, że dużo podbiliśmy. Jak wygląda zarządzanie? Oj, to długo będziemy tworzyć roszczenia na tych terytoriach, budować państwowość na tych terenach. No dalej, Brandenburgia by była fajna akurat. Bo Brandenburgię możemy zmienić w Prusy. Prusiki możemy zmienić, Prusaków możemy stworzyć. Nasza piękna dynastia Jagiellonów rządzi everywhere. Czy budują się roszczenia tam, gdzie chcę? Uuu, Szczecin. Szczecin bym chciał sobie przygarnąć. Chociaż nie jest to dla mnie wymagane obecnie. No to drodzy widzowie, no słuchajcie, no. Wyszedł mi trochę za długi materiał, rzecz biorąc, i muszę go pociąć na dwa materiały, tak. No i się striggerowałem i nie było do pokazywania już więcej nic prawie po tej wojnie, więc to by było na tyle w tym odcinku. Możecie napisać, jak wam się podobał, jakieś sugestie co do podboju świata. No nie wiem, czy mi to wyjdzie, bo za bardzo się cackam z tym, ale są pewne szanse, które zobaczycie w kolejnym odcinku. Przede wszystkim bardzo mi zależy na tym jebanym Bizancjum, żeby je w końcu zdobyć, bo kurde no wiecie co. Tutaj jak widzicie wojna z Turkiem wygrana, także możemy to już odhaczyć. Następnie z następne wojny Gotlandia zdobyta, Gotland zdobyty.
A, dobra. Nieważne. Gotlandia zdobyta. Musimy zaatakować Moskwę w kolejnych odcinkach i iść do Persji. I też pozbyć się tych centrów reformacji religijnej. Tu na Myniś mam plan. Mam plan, jak pozbyć się Centrum Reformacji w Monachium i być może w Goslarze. Jakbyśmy zabili te dwa centra, zostałoby Centrum Reformacji w Strasburgu chyba. No i to by nam pomogło. No i mamy oprócz tego dwa centra reformacji kalwinistycznej w Rijece na Węgrzech, co nie jest dużym problemem, i reformacji w Frankfurcie. Na Frankfurt mam już sposób i na Bayerów, znaczy na Myniś też mam sposób, tylko na Goslar jakoś muszę jeszcze wymyślić sposób. No także to by było na tyle. Do następnego odcinka. Na razie.